Cześć! Mamy jeszcze jedne zwierzęta, o których wam nie powiedzieliśmy, a są nimi nasze kury. Mamy różne kury. Niektóre takie zwykłe, yy, są też gołoszyjki ma, i są, ma, są różnych kolorów. Tu jest nasz kogut.
W tym roku wylęgły nam się dwa razy kurczaki. Jedne są duże, a drugie małe. A w tych dużych jest taka ładna jedna biała kurka dziób i nazwałam ją Dziubdziuś. I też są małe, te małe kurczaki, to jeden jest biało-czarny i nazwałam go Pingwinek, no bo, no bo biało-czarny mi się kojarzy z pingwinkiem. Te małe jeszcze chodzą z mamą.
Nasze kury są w zagrodzeniu, ponieważ na podwórku kopałyby nam dziury i nasz pies jest mieszany z rasą Cocker Spaniel, a Cocker Spaniel to pies myśliwski i by nam zjadł kury. Żeby kury miały świeżą trawę, codziennie im koszę. Już, już trochę trawy nakosiłem. Madzia, chodź, idziemy dać kurom trawę.
W dużym miejscu.
Trawa już jest dana.
Idziemy zebrać jajka.
O, damy im trochę pszenicy. Madzia, daj.
Co? Nie mać. A.
Tu mamy wiadro pszenicy dla kur. Daj im, Madzia.
Codziennie z Madzią zbieramy jajka od kur.
Maciek, tylko nie w moją stronę.
Niektóre kury niosą nam takie zielone jajka, a inne zwykłe białe. Jajka mamy dla siebie. Chyba że mamy da za dużo, to dajemy rodzinie. Rybom też dajemy trawę, bo amury bardzo lubią trawę.
O, rybki już przyszły. Patrzcie, przyszła moja ulubiona. Jest czerwona, ale nazywam ją Złota.
To są karpie. I właśnie je wypuszczamy. Madzia, wrzuć.
Okej. Ła! On mi by wypadł z rąk. By się wyślizgnął. O, pełno łuski jest.
Chodź, karpiku. Nie ma.
Sadzam. Ła, ale nie... A ta nie żyje chyba. Ła, ła! Ona mi odleciała. To już koniec dla dzisiaj.
To już koniec na dziś. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach.
Do kolejnym odcinkach.
Pa, pa!
Pa, pa!